To Kacper, lalką od pół roku opiekuje się Emilka, jest kolejną w jej kolekcji.
Bawię się z koleżankami, że to jest prawdziwe dziecko, mam bardziej takie wrażenie, że naprawdę tym się dzieckiem opiekuję.
Od córki się zaczęło. Chciała mieć jakąś bardzo ładną lalę. Zaczęła sobie oglądać stronki, napotkała się właśnie na Reborn i po prostu chciała mieć taką lalę. No niestety mnie stać nie było na taką lalkę, więc zaczęła sobie odkładać sama pieniążki.
Taka kolekcjonerska lalka kosztuje nawet kilka tysięcy złotych. Za granicą ceny dochodzą do kilku tysięcy euro.
Fajnie tak można sobie usiąść i popatrzeć, jak się miało takiego maluszka.
Martynce lalkę zrobiła mama.
Ja często chodzę z mamą do sklepu i kupować jakieś różne rzeczy, butelki, smoczki.
Stworzenie jednej lalki zajmuje miesiąc. Dla pani Barbary to nie zawód, lecz pasja. Zrobiła już 90 lalek.
Cała lala jest z mięciutkiego winylu. Maluje się oddzielnie każdą żyłeczkę, każde przebarwienie, marmurek tak zwany na skórce. Można zrobić wybroczynki, można zrobić potówki, znamionka, co sobie kto życzy, nawet ślad po szczepionce.
Lalki trafiają przede wszystkim do kolekcjonerek. Zastępują też dzieci w reklamach, na przykład ubrań.
Bardziej realnie wyglądają na lalce, człowiek już widzi po prostu, jak to będzie się układało na dziecku, a na białym, gładkim tle te ubranka nie wyglądają tak przestrzennie. I więcej jest chętnych zawsze, kiedy ubranka są pokazywane na lalce.
Też. <laughs> To są czworaczki? Lalki! Nie. Tak!
Lalki wyglądają jak prawdziwe niemowlęta, co budzi różne reakcje.
Jak wy te dzieci nosicie? Widać jak gdyby zdziwienie, ale też pewną wrogość jak gdyby obcych ludzi i to jest jak gdyby wyrażone w zachowaniu wobec dziecka. Potem te osoby chyba sobie zdają sprawę, że to są lalki.
Miłośnicy lalek kolekcjonerskich po raz trzeci spotkali się w Oleśnicy. Fakty, Ewelina Klemke.